Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
No elo, elo. Wczoraj wyrzuciliście wyzwanie mi, to dzisiaj ja rzucam wyzwanie wam. Wam. Teoretycznie jeszcze nie mam osiemnastu lat, bo dopiero kończę w listopadzie. Ale wiek to tylko liczba, tak? Nie macie psychy mnie wziąć. Pewnie się mnie zapytacie, Wiktoria, czemu nie możesz poczekać jeszcze roku za kolejną edycją? A wiadomo, że będzie kolejna edycja, ale to już nawet nie jest ważne. Po prostu jak słyszałam, że Karol na Instastory mówił, że w tej edycji mogą brać udział osoby, co przyklinają, nie wiem co jeszcze tam było, rzucają specyficznymi żartami, które ja uwielbiam. <laughs> Ale dowiecie się o tym? Mam nadzieję, <laughs> bo warto, warto. No to mówię sobie, kurwa, to coś jest dla mnie. Moja mama będzie czytała młodzieżowe słowa roku.
Skiboń
At this moment that he knew. He fucked up.
Toalit. O, baka, U, W, się, Sigma.
No dobra, ale przejdźmy do rzeczy, opowiem wam trochę o sobie. No jak już mówiłam, mam na imię Wiktoria, mam siedemnaście, osiemnaście lat w listopadzie. Zapamiętajcie to sobie. I co? E, uczę się, chodzę do trzeciej klasy technikum, jestem na kierunku fotografii i multimedia. Więc widzicie, mam tutaj obeznanie w kamerach, aparatach i w ogóle. Więc call me, proszę, proszę. Wiem, że pewnie słyszeliście już dużo razy. O, ten program jest dla mnie, wow, weźcie mnie do programu. I ja powiem to samo. Ale tak naprawdę powiem wam, że tamten rok był dla mnie naprawdę ciężkim rokiem i weszłam w niego z przekonaniem, że ten rok będzie mój, że nie dam sobie zaleźć już nigdy za skórę. Wiem, że pewnie jeżeli by się to wybiło, będzie dużo hejtu na mnie od moich rówieśników. Co ty kurwa sobie wyobrażasz? Haha, tutaj tiktokerka, youtuberka. I mam to w dupie. Mam to kurwa w dupie. I to jest takie też pytanie, czego się boję. Bo jest takie pytanie, żeby powiedzieć, czego się boję. Boję się opinii innych, a raczej bałam się. Próbuję z tym walczyć właśnie teraz, gdy to widzicie. Ale wiem, że chcecie też pewnie jakieś pytanie, żebym miała jakiś zajebisty challenge. Więc powiem wam ciemności. Ciemności się boję. Wiem, że pewnie dużo ludzi o tym gada i w ogóle, ale ja naprawdę, ja zawsze jak idę ciemną ulicą, to wyciągam telefon, nagrywam głosówkę do przyjaciółki. Ej, w razie W idę po ciemku. Jak mnie ktoś porwie, to masz tutaj to hasło, to.
Nowy projekt Friza. Jestem ciekawy, co teraz ludzie wymyślą. Może zaśpiewać dżęziarę, skacząc z bloku.
Na szczycie jestem już, chodzę od rana.
<laughs> Co jest dla mnie najważniejsze? Pieniądze.
Co jest dla mnie najważniejsze w życiu? Najważniejsze dla mnie jest oczywiście, no, rodzina i takie rzeczy, to to jest oczywiste. Więc powiem po prostu, żeby się nie poddawać, bo na przykład to nagranie będę nagrywać do skutku. Co rok będę nagrywać, dopóki się nie dostanę. Nie pozbędziecie się mnie tak łatwo, od razu wam to mówię. A teraz myślę, że przyszedł czas na najbardziej hardkorowy challenge. Idę zrobić tatuaż. I zrobię go sobie ja sama. Okej, skończyłam. Trochę się stresuję, ale mi się podoba.
Bruh.
Jest jedno takie pytanie, jak opisaliby mnie moi przyjaciele? Dobre pytanie, ale szkoda, że ich nie mam. Nie no, ktoś się tam znajdzie, zapytajmy się. Halo? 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 <laughs> Wercia? Co masz mi do powiedzenia?
Wika to jest taka totalna sigma, petarda i moja bratnia dusza. Oczywiście muszę to powiedzieć, ale ma wielką knagę. No i jest wyluzowana ziomowa, tak? Styl dziesięć na dziesięć, łeb też. Ale czasami ma różne delulu, no. Co poradzisz?
I co? Mam nadzieję, że zobaczymy się na castingach. Jak nie, no to za rok. Do zobaczenia!
Planujemy włamać się do budynku ministerstwa.
Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanted.